Siemanko, z tej strony KUPRO, zapraszam was do oglądania nowej serii na kanale i będzie to TrackMania i obecnie będę ją prowadził z Krzysiem.
Cześć, z tej strony KUPRO i dzisiaj na <laughs> moim kanale będzie nowa seria o nazwie TrackMania z Krzysiem.
Proste.
<laughs>
<laughs> Będą klapsy robione.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie. I tak się zacząłem stresować, że się zacząłem drapać po barku. <laughs>
Po czym?
Po barku.
Dobra, ja już myślałem, że po dareczku.
Co?
Rozumiem, że tak nazywa swego digi digi donga.
Nie, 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 nie. Weź, w telewizji jesteś, KUPRO, uspokój się.
O ty. W telewizji to będę, mając rozprawę.
Aha, nie dojechałem.
<laughs> Dobra.
Rozprawę będziesz miał?
Tak. O treści debil w internecie. <laughs>
No mi się wydaje, że... Dobra, nieważne.
Kurwa, czekaj, ja muszę się jeszcze nauczyć przełączać tą kamerę w odpowiednich momentach. Bo to się też muszę.
Nie ucz się. Po co? Do szkoły już chodzisz, to w domu się przynajmniej nie.
O, będę się uczył, bo muszę.
Ej, no co tu trzeba zarobić?
Tu trzeba jechać. Wystarczy odpowiedź?
Pod mapą jestem.
O kurwa.
Tak, dzięki. Takiej Ja pierdzielę.
Czy... Co?
Takiej odpowiedzi oczekiwałem.
No widzisz. Tak będzie, tak musi...
Musimy nagrać jeszcze Rocket League'a.
O. Można nagrać Rocket League'a. W końcu może ożywię ten kanał i może ktoś będzie go <laughs> oglądał.
Ej no, jak tu trzeba jechać?
Nie wiem. Skąd jak ktoś...
Ty to przejechałeś?
Nawet nie wyjechałem dalej niż ta rampa.
No ja też, bo właśnie nie wiem co dalej.
Trójeczkę sobie kliknij, żebyś miał widok sprzed maski.
No też prawda.
No. Tam trzeba chyba gdzieś do rury wjechać. Na razie to chcę tak teraz powoli przejadę, żeby ogarnąć... Kurwa. Jeszcze raz.
O dobra, power slide wszedł. A, bo na bok trzeba pojechać.
Na bok, nie do góry?
Nie. Jak wjeżdżasz, tak jakby na prawo.
Wszystko wyjaśnione. Dobra.
Na trójce dopiero to zauważyłem.
No i mnie nie może...
Co nie?
No nie może mnie tak fajnie wyrzucić. Nie, oni do góry jadą, tylko... O kurwa, co... Ej, spierdolone to <laughs> jest.
Nie, serio, i wpadasz do jakiejś kuli.
Ale nie, bo jak patrzę, gdzie ludki jadą, to ludki jadą tam do góry. Do tego tunelu.
A nie patrz na ludków, bo ludki to są tępe dzidy.
Kurwa, nie pomyślałem.
Tak, i później jest skocznia. Jedziesz na prawo, tam na rampie.
Nie, to czekaj, ja pojechałem do góry.
Walnie... Nie. Ja już metę widziałem, ja już metę widziałem. I później masz te sprężynki takie dziwne.
Nie wiem, co ty ci pałeś, że sprężyny widzisz?
Nie, serio, zobacz sobie na mnie.
O! Nie. Ja se tak popatrzyłem, co nie? I jak wyjdziesz do tej góry, do tej rury, będziesz cały czas do góry jechał, co nie? To ci wydupi z powrotem na rampę. I tą rampą jedziesz dalej.
Nie, zobacz sobie, możesz spektatować mnie?
Poczekaj. Ty, no chuj. Obróć mnie, obróć mnie, obróć mnie. Czekaj. Obserwator. Gdzie ty kurwa jesteś?
Jedziesz sobie tędy
Albo czekaj, obserwator.
i tu do rury, widzisz?
Nie wiem, jak się osoby zmienia. Pomocy. Nie wiem, gdzie ty.
O nie, w pandę walnąłem, przejechałem.
Nie wiem, gdzie ty. Dobra, chodź Krzysiu. No, pokaż.
Jedziesz sobie tędy, jak normalny typek, no nie?
Czechu.
Jak Kowalski zwykły.
O, widzisz? Przeszyczkuję cię.
Sobie walisz tutaj cyk, wjeżdżasz tu w prawo, wywala cię na górę.
No to mówiłem o tym.
No.
No i chuj.
Gdzie ja teraz wjechałem?
Mówiłem. Ja wiem gdzie. Wyjebałeś się.
No właśnie nie wiem. Ale tam i wtedy cię powinno wywalić na dalszą część rampy. Ile osób przejechało to na razie? Bo chyba niedużo.
O, przejechałem. Kurwa. Dobra, już wiem jak. Tam trzeba po prostu dobrze prosto jechać.
No.
No nie.
Ale teraz to minąłem.
No i chuj, nie przejechałem ani razu.
Wow.
A zrobiłeś to?
Tak, ja już mam czas.
Kurwa, 1-0 dla siebie.
Ej, Trackmania mi ścięło.
Ty hop w ogóle trafi tam na stadium. Porąbane jakieś. No nic. Wygrałeś.
Nie wiem, mówiłem już, że trzeba Rocketa nagrać? Mówiłem.
<laughs> Tak.
No to nie wiem.
To jest klerotyka.
Polecam mojego Instagrama Krzysiu Podłoga Oficjal. <laughs>
<laughs> Napiszesz mi w ten, na Discordzie to podam.
Dobra. No, nawet ci linka dam. <laughs>
O kurwa. Ale klockowe. Jasny chuj.
No, Lego takie. Tylko nie ma światełek. Trzeba na czuja.
Słyszysz mój klakson? Czekaj, jestem ciekawy, czy słychać ten mój wiatrak?
Nie, bo ja mam wyciszoną Trackmanię, bo sobie muzyczki słucham jeszcze.
Tak, było słychać mój wiatrak. <laughs> Wszystko wyjaśnione. Jezu, jak to się jedzie?
Obstawiam, że tutaj w prawo <laughs> trzeba.
Tak, trzeba zrobić grinda.
W lewo. A wiesz, jak się tak obrócić pod taki kąt?
Po prostu uderz. O kurwa, nie chcę mi przykleić. Trzeba w odpowiednim momencie zjechać z rampy.
A, prawie. Ej, ale totalnie. Jesteśmy tak nudni. Musimy coś zarobić ciekawego.
Zróbmy dzieci.
Nie.
<laughs> No widzisz, no to nie będziemy fajni.
<laughs> Nie będziemy na topie, no.
<laughs> Nie ma wyzwań. <laughs>
No niestety nie będziemy na topie.
O kurde, mnie zniosło. Ej, nie mogę zrobić tego grinda. Hopa, jak telepę! Ja pierdolę.
Wiesz co? Chyba ci łatwiej będzie. Przynajmniej
Z prawej strony.
na trójce. W ogóle tam nie ma checkpointa. To nie można? A, nie można.
Chcę to chociaż raz przejechać.
No.
No nie mogę.
No ja też.
Nie mogę poza tą rampę wyjechać.
Pochwal się, jaką ocenę dzisiaj dostałeś z fizyki.
Ah! Nie. A no kurwa.
To ja powiem, dwa dostałeś się też.
Rzeczywiście wynik fajny do chwa. Aha, tu trzeba na pełnym speedzie to zrobić.
Tak.
Ja dupie. I tam jest checkpoint na dole.
Tak?
To są takie dwie kolumny na niebiesko. Trzeba między nimi przejechać.
Wiem, jak wygląda checkpoint, Cooper.
No to co się kurwa pytasz? <laughs> Że niby nie ma.
<laughs> Nie pytałem się!
Już się pyta. <laughs> Pytałeś się, że się nie ciebie nie pytałem.
Sam się pytasz, że się nie pytasz.
Kurwa, nie przewidziałem tego.
Ej, tu nie trzeba jechać na grinda.
Ale nie, bo to trzeba na pełnej prędkości. Tu jest problem. Bo jak nie zrobisz na pełnej prędkości, to nie przeskoczysz.
No nie. Ale wystarczy jak wystarczy chyba, wiesz, jak sobie jedziesz na... Od razu tak jakby na lewo.
No.
I tam zahaczysz o checkpointa. Tylko najpierw o checkpointa.
No.
Nie mogę sobie teraz nawet tam wjechać.
A ja nie mogę wskoczyć na grinda.
I sobie I tam jest boost jeszcze.
No.
O.
O, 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 o i chuj. Tak.
O, ściana. <laughs> Cóż za zaskoczenie.
Ściana, it's you. Oj, oj, oj.
No, ale coś takiego właśnie miałem, że... O, ściana, cześć.
<laughs> Co ty tu robisz tak wcześnie? <laughs>
Nie mówiłeś, że wcześniej wrócisz z pracy.
Ja pierdolę.
No nie!
Ślizgam się.
Jestem tak blisko.
A w ogóle ogarnąłem, jak ustawić, żeby mieć cały czas tego samego bolida. W profilu musisz sobie ustawić, że chcesz mieć tylko tego jednego bolida. Ja pierdolę.
A ogarnąłeś sobie, jak ustawić sobie swojego?
Tak, mam.
Tak?
A nie, mam Polaka. No kurwa. Ej, za każdym razem, kiedy mam dobry przejazd, to nie zawsze pierdolę w ten jeden słupek. Nie wierzę. No i jest wciąż
Ej, po raz pierwszy sobie to przeskoczyłem, no nie?
No.
I się skończył czas.
A wiesz, to nie był jeszcze koniec.
<laughs>
<laughs>
Ale przeskoczyłem to w końcu.
Kurde. Ale nie było szans, tylko 8 osób to zrobiło. 8 osób z ilu? Z 36. To było.
Ile gier gramy?
Co? No 3 meczyki.
Bo tamta była rozgrzewkowa.
A, czyli wciąż jest 0-0. No dobrze.
A, nie, ja wygrałem, to nie była rozgrzewkowa.
<laughs> No.
Żartowałem. W Rockecie graliśmy rozgrzewkową.
Ta, co ma Rocket do tej gry.
No nie wiem co ma, ale ma. Ale ta gra się nie liczy, bo chyba nikt nie przeszedł, nie?
No 3 mecze to 3 mecze, no. 15 minut trzeba zachować lub... Nie no, więcej będzie 17.
Tak jak wolisz.
O kurde.
Co to trzeba? O.
Nie, dupa ich boli.
To jest dopiero lol mapka.
Coś...
To trzeba mieć dużego farta po prostu.
Mam plan. Aha, bo to tak dziwnie wybija. Jeszcze.
No, to nie wybija do przodu. Tylko do góry. Nie, no nie mam pojęcia, jak to zrobić totalnie. Nawet się próbuję obrócić w powietrzu, no nie?
Może kiedyś mnie wybije. No.
Ale to tak jakby nie wybija w ten sposób, w który jesteś obrócony, gdzie masz przód, tylko w ten sposób, tak jakby, którym kołem wcześniej dotkniesz. Także się możesz odbijać tutaj pół godziny i dopiero wtedy cię może dobrze odbija.
Czekaj, bo z GPS z tyłu. Pod jakim kątem on tu?
Aha! Ja pierdolę, trzeba się na maksa rozpędzić, żeby dziobem przyjebać.
A w co przywalić?
Trzeba na samym przednimi kołami trzeba uderzyć.
Wow. Dobra.
Z przednimi kołami na samym końcu.
A on zrobił airbrake'a jak walnął, czy już nie?
Nie, właśnie chodzi o to, żeby nie było airbrush. Nie wiem. <laughs> Nie pomogę. <laughs> Nie wiem, kurwa, jak on to zrobił. No jak?
Wspomniałem, że się turla tylko.
Bo on uderzył praktycznie na samym końcu, jak się kończy ściana.
Dobra.
Pierdolisz.
Wpadłem tak czy tak. Byłem już na tym.
No przecież idealnie to zrobiłem.
A jak można sprawdzić GPS-a? Bo ja...
No do tyłu jedziesz.
A. Do tyłu?
Czekaj, jeszcze zobaczę, co jest dalej. <clears throat>
A, on w ten sposób. To trzeba trochę puścić gazu.
Aha, i potem jest od razu meta. Super. <laughs>
To dopiero jest lol mapka. A,
Ja.
Gość tu w ogóle motorem gra. W sensie skinem, nie?
Czemu by nie?
Jak da się wagonikiem z Minecrafta, to w sumie.
Wszystkim się da. No nie, nie można zrobić airbreaka, bo później jest dupa.
Tak. Trzeba po prostu gaz puścić w dobrym momencie i wszystko się później robi praktycznie automat. Tylko najpierw trzeba walnąć w ścianę, no nie?
No i żeby cię tak dziwnie wyjebało.
O! Kurde.
No, ale to czeka, to trzeba jeszcze więc... To, że dużo prędkości nabrać. No i nabrałem za...
O!
O, ty kurwa, dobrze było.
Ej, wpadłem, tylko jestem na żuczku. Żuczkowałem sobie.
Aha. Nie wyszło mi. O, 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 o.
Nie lubię takich lolów.
Za słabo, nie doszłem. Co?
To nigdy nie dojdziesz.
Kurde.
Przypał, co?
O! Nie.
Okej, <laughs> dobra, zmieniam zdanie.
<laughs>
Nie, ej, ta mapka jest po prostu głupia.
No jest ciekawa.
To jest po prostu, czy masz farta.
Akurat! Panie, idź pan fuj. No dobra.
To już dwie rundki się nie liczą. <laughs>
Wygrałeś 1-0. Dobra, w tym odcinku byłoby to na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Nara.